Przygody małpek, które uciekły z zoo. Koko i Moko mieszkały w zoo. Lubili wszyscy, wszyscy parkę wesołą. Lecz raz dozorca nie zamknął krat i obie małpki uciekły w świat. Puści, puści, rymowane tak.
A to takie rymowane.
Puścił się w pogoń sam pan Antoni, ale nikt jeszcze małp nie dogonił. Hej, już na czubku palmy wysoko siedzą niewinnie Koko i Moko. Wlazł po drabinie, bo chłop nas kwał, już, już za ogon pochwycić miał. Wtem palma chwieje się pod ciężarem. Chlap, wpadł dozorca w beczkę ze smarem. Lecz wszystko mało dla tych figlarzy, któryś z nich zawsze piwa nawarzy. Ktoś tu na koniu nadjeżdża kłusem, małpki za murem skoczyły susem. W górę przeszkoda, jak na wyścigach, koń pięknym skokiem przez miotłę śmiga. Brawo, srokaty, zdałeś egzamin, lecz na lepszego jeźdźca się zamień. Spostrzegły w oknie Koko i Moko tort, a na torcie wieżę wysoką. Jednym tchem krem ten, nie myśląc ni chwili, zjadły, nim spostrzegł to kucharz Filip. Szczypnął kucharza nieborak rak, chcąc w jakiś sposób, sposób dać jemu znak. Ach, wyhultaje, kucharz zły sapie i w wielkim gniewie za moździerz łapie. Pocisk nie w małpy trafił, lecz w raka. Taka to wdzięczność, rzekł rak i płakał. Po torcie męczy małpki pragnienie. Hej, w zoo woda jest i jedzenie, lecz Koko z Moko i za dzban wody nie zechcą miłej oddać swobody. Szuka więc Koko i szuka Moko, a bystre mają i słuch, i oko. Choć kręcą w prawo i w lewo kurki, niech, nie chce ciec woda z upartej rurki. Ciągnie kran Koko, a Koko Moko, trach, tryska woda strugą szeroką. Lecz nie zdążyły wypić kropelki, bo w drzwiach stał człowiek, gruby i wielki.
Psst, woła Koko, a Moko w lot rozumie hasło do nowych psot. Fruwa na drutach bielizna biała, a praczka ręce aż załamała. Trzeba nauczkę dać tym psotnicom i chlusta pełną mydlin miednicą. A tutaj mamy,
Przygody małpek z zoo, druga część.
mhm, które uciekły z. Jak się malować, to się malować, nie szczędzić pędzla, farb nie żałować. A teraz szybko na szczyt drabiny, dalejże stroić prześmieszne miny. Ach, to się malarz przeląkł, gdy nagle małpka, nie małpka, raczej pół diable. Wtem pomysł nowy strzelił do głowy. Splatamy figla ogrodnikowi. Koko się śmieje, Moko się śmieje, a czym pan teraz ogród podleje? Trysnęła z węża potężna struga. Znów są małpkami jedna i druga. Wciąż psot za mało wesołej parze. Krok w krok więc kroczą za kominiarzem. Ej, szczotki moje oddać wam radzę, bo jak was złapię, wsadzę was wsadzę. Wlazłszy po rynnie, zamiast drabiny, Koko i Moko czyszczą kominy. Czarny kłąb dymu buchnął pod niebo. Czy się coś małpkom nie stało złego? Gdzież tam? Z nowego psikusa rada Koko już zręcznie tytoń wykrada. I pcha go do worka w pachnący owies. Smacznego, koniu, jedz, jedz, na zdrowie. Dorożkarz kozła machnął, do licha. Prr, czy kto widział, by koń tak kichał? Chyba tabakę mu ukradli. Moko stanęła nagle jak wryta. Już koniec z nami, Koko, bo czytaj. Zo. Lecz bystra Koko buch wprost w tablicę i w nogi skokiem w boczną ulicę. Wpadły na stragan, o wszyscy święci! Babce aż świat się w głowie zakręci. Tylko z łakomstwa, wcale nie z głodu, wsadziły łapki w słój pełen miodu.
Nie uratuje ich żaden cud, bo miód był lek, lepki, gęsty, jak miód. Ani się wyrwać z sękatej dłoni, tak krzepki w sobie był ten pan Antoni. Tak krzepki w sobie ten pan Antoni. Smutno dwie małpki patrzą na świat. Chciały go poznać z drugiej strony krat. Koniec.